Pan Jan przejechał 175 km w czasie 2,5 godziny. Z jaką prędkością jechał? No takie zadanie z pogranicza fizyki i matematyki. Znamy wzór w fizyce na prędkość, że prędkość to jest stosunek drogi do czasu. W naszym przypadku ta droga S to będzie 175 km i czas to jest 2,5 godziny. No i teraz wstawimy to do tego wzoru. Zamiast drogi 175 km, a zamiast czasu 2,5 godziny. No oczywiście, żeby to móc dzielić, to musimy przesunąć przecinek. Jak przesuniemy przecinek, to będziemy mieli 1750, bo tu dopiszę 0 i podzielimy przez 25. No i wykonamy teraz takie dzielenie sposobem pisemnym. To jest dość proste. W 17 25 się nie zmieści, ale w 175, zobaczcie, 4 razy 25 to jest 100, czyli tutaj będzie 7 razy. 7 razy 20 140, 7 razy 5 35, a zatem 175 i odejmujemy sobie. No to tu jak odejmiemy, nic nam nie zostanie, zostało 0, a zatem tutaj mamy 0. Czyli wiemy, że pan Jan jechał z prędkością 70 km na godzinę. Możemy to też zrobić, ja tutaj teraz oddzielę tą część tablicy zupełnie innym sposobem, takim sposobem bardziej matematycznym, bez stosowania wzoru fizycznego. I wiemy, że 175 km pan Jan przejechał w czasie 2,5 godziny. No to moglibyśmy sobie zrobić tak. Jeżeli 175 przejechał w czasie 2,5 godziny, to musimy policzyć, ile on przejechał na jedną godzinę. To może wygodniej by było zrobić najpierw, ile zrobi w czasie 5 godzin. Zobaczcie, jak to zrobię razy 2, to będę miała 5 godzin. Czyli 5 godzin to to też razy 2. 175 razy 2 to mi wyjdzie 350 km. Czemu ja to tak kombinuję? Dlatego, żeby mi się fajnie, żebym potem ładnie mogła wyliczyć tutaj jedną godzinę. Czyli jeszcze raz. Zrobiłam sobie razy 2, czyli tutaj mi wyszło 350 km, a tu 5 godzin. A teraz zobaczcie, jak to sobie podzielę wszystko przez 5, to już będę miała jedną godzinę i 350 podzielić na 5. 35 podzielić na 5 to jest 7, a zatem 70 km na godzinę. Czyli tutaj też ta nasza prędkość wyjdzie 70 km Na 1 godzinę. Tutaj który sposób kto woli, taki sobie może wybrać.